Dzień dobry. Zaprezentuję dzisiaj technikę wykonywania ćwiczeń izometrycznych. Ćwiczenia izometryczne polegają na wykonywaniu napięcia mięśni bez zmiany ich długości. Celem ćwiczeń izometrycznych jest głównie wzmacnianie siły mięśniowej. Ćwiczenia izometryczne mogą być wykorzystywane w celach rehabilitacyjnych, jak również jako ćwiczenia uzupełniające w treningu sportowym oraz ćwiczeniach rekreacyjnych. Ilość powtórzeń w serii, jak również czas trwania fazy napięcia mięśni i ich rozluźnienia jest różny w zależności od możliwości siłowych osoby ćwiczącej oraz stopnia wytrenowania. Zaczniemy od ćwiczeń izometrycznych kończyny dolnej. Przykładam opór na udzie oraz podudziu. Proszę starać się unieść lewą nogę do góry. Rozluźnić mięśnie i ponownie próbować unieść. Rozluźnić mięśnie. Podczas tego ćwiczenia napinają się mięśnie zginacze stawu biodrowego, głównie mięsień czworogłowy, jak również mięsień biodrowo-lędźwiowy. Kolejne ćwiczenie. Przykładam opór od tylnej strony podudzia oraz uda. Proszę teraz starać się utrzymać lewą nogę na podłożu, a ja będę próbował ją podnieść. Nie pozwolić podnieść. Rozluźnić mięśnie. Nie pozwolić podnieść. Rozluźnić mięśnie. Podczas tego ćwiczenia izometrycznie pracują mięśnie prostowniki stawu biodrowego, głównie mięsień pośladkowy wielki, jak również mięśnie tylnej grupy uda, to znaczy mięsień dwugłowy uda, półbłonisty i półścięgnisty. Kolejne ćwiczenie. Proszę opuścić przeciwną nogę poza łóżko w celu ustabilizowania kończyny dolnej niećwiczonej. Przykładam opór po przyśrodkowej stronie uda i podudzia. I teraz proszę starać się utrzymać nogę w tym położeniu, a ja staram się przyciągnąć ją ku sobie. Rozluźnić mięśnie, utrzymać nogę, rozluźnić mięśnie. Podczas tego ćwiczenia pracują mięśnie przywodziciele stawu biodrowego. Proszę teraz położyć się przodem na brzuchu. Przykładam opór na tylnej stronie uda i podudzia. Proszę starać się unieść nogę w górę. Rozluźnić mięśnie. Ponownie.
Rozluźnić mięśnie. Podczas tego ćwiczenia pracują mięśnie prostowniki stawu biodrowego, głównie mięsień pośladkowy wielki, jak również mięśnie tylnej grupy uda. Kolejne ćwiczenie. Zginamy podudzie w stawie kolanowym. Proszę utrzymać podudzie w tej pozycji, a ja staram się je wyprostować. Przykładam opór nieco poniżej pięty. Utrzymać pozycję. Rozluźnić mięśnie. Utrzymać pozycję. Rozluźnić mięśnie. Podczas tego ćwiczenia pracują mięśnie zginacze stawu kolanowego, to znaczy mięsień dwugłowy uda, półścięgnisty oraz półbłoniasty. Kolejne ćwiczenia na mięśnie kończyn górnych. Proszę położyć się na plecach. Przykładam opór w okolicy przedramienia oraz ramienia. Będę starał się podnieść lewą rękę w górę, a Pani stara się ją utrzymać na podłożu. Nie pozwolić podnieść, rozluźnić mięśnie. Nie pozwolić podnieść, rozluźnić mięśnie. Podczas tego ćwiczenia napinają się mięśnie prostowniki stawu ramiennego, głównie mięsień najszerszy grzbietu, jak również tylny akton mięśnia naramiennego. W tym ćwiczeniu aktywny jest również mięsień trójgłowy ramienia, jako prostownik stawu łokciowego. Kolejne ćwiczenie, przykładam opór po przedniej stronie ramienia i przedramienia. Proszę starać unieść się rękę w górę. Rozluźnić mięśnie. Ponownie unieść. Rozluźnić mięśnie. W trakcie tego ćwiczenia mamy do czynienia z izometryczną pracą mięśni zginaczy stawu ramiennego, głównie mięśnia piersiowego większego, jak również przedniego aktonu mięśnia naramiennego. Do pracy również włącza się mięsień dwugłowy ramienia. Proszę teraz zgiąć przedramię w stawie łokciowym, utrzymać nieruchomo w tej pozycji, a ja będę starał się je wyprostować. Utrzymać pozycję, rozluźnić mięśnie. Utrzymać pozycję, rozluźnić mięśnie. W trakcie tego ćwiczenia pracuje mięsień zginający staw łokciowy, głównie mięsień dwugłowy ramienia. Kolejne ćwiczenie. Proszę unieść ramiona w górę, zapleść dłonie, utrzymać nieruchomo w tej pozycji.
Rozluźnić mięśnie. Utrzymać nieruchomo. Rozluźnić mięśnie. W trakcie tego ćwiczenia pracują mięśnie zginające w stawie ramiennym, przedni akton mięśnia naramiennego oraz mięsień piersiowy większy. Przykładam opór po przeciwnej stronie. Utrzymać tą pozycję. Rozluźnić mięśnie. Utrzymać pozycję. Rozluźnić mięśnie. W trakcie tego ćwiczenia pracują mięśnie głównie najszerszy grzbietu, jak również tylny akton mięśnia naramiennego oraz na zasadzie synergii, czyli współpracy różnych grup mięśniowych, aktywizują się również mięśnie brzucha. Kolejne ćwiczenie w pozycji siedzącej. Proszę usiąść tyłem do mnie. Przykładam opór na ramionach. Proszę starać się unieść ręce bokiem w górę i rozluźnić mięśnie. Ponownie rozluźnić mięśnie. To ćwiczenie może być wykonywane pod różnym kątem. Proszę unieść ręce nieco ku górze, do poziomu. I teraz utrzymać w tej pozycji. Rozluźnić mięśnie. Utrzymać w tej pozycji. Rozluźnić mięśnie. Proszę opuścić ręce. W trakcie tego ćwiczenia aktywizowały się mięśnie odwodzące w stawie ramiennym, głównie mięsień naramienny. Dziękuję za uwagę. Powodzenia!